Reprezentuję lokalną grupę działania Północne Mazowsze. E, Zajmujemy się szeroko rozumianym rozwojem obszarów wiejskich. W tym momencie realizujemy zadanie, które jest projektem dofinansowanym przez Fundację ORLEN. Dziękujemy Fundacji ORLEN za wsparcie naszego pomysłu, dofinansowanie naszej inicjatywy. Dzisiaj spotykamy się na Mazowieckim Potańcu w Opinogórze Górnej. Jest to impreza z tańcem, z folklorem, z dobrą muzyką. Występują nasze zespoły lokalne, folklorystyczne. Są małe dzieci, seniorzy oraz dorośli. Jest orkiestra dęta, repertuar jest ludowy lub też są tańce narodowe wykonywane. Występują nasze gwiazdy tutaj lokalne, ale również gwiazda, zespół Kompania Prusinowski. Spotykamy się przy licznej publiczności. Mamy nadzieję, że porwiemy wszystkich do tańca.